Witam w prezentacji i montażu dziewięćdziesiątego numeru Fiata sto dwadzieścia pięć P od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy stelaż przedniej części karoserii, drążek skrętny, sześć mocowań drążka skrętnego, mocowanie i śrubki.
W tym numerze została przymocowana przednia część stelażu karoserii wraz z uchwytem i drążkiem skrętnym. Po montażu części z dziewięćdziesięciu numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, stelaż karoserii z przednią częścią stelażu szybami, drzwiami, dachem, podsufitką, osłonami przeciwsłonecznymi, lusterkiem, przełączniki, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią zmiany biegów, dźwignią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery podpory.
Numer dziewięćdziesiąty. W tym numerze Halo Wóz. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Halo Wóz. Przy ulicy Lipowej cztery w Krakowie mieściła się w latach trzydziestych ubiegłego wieku fabryka wyrobów blaszanych i emaliowanych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przeszła ona pod zarząd Oskara Schindlera. Prawie pięćdziesiąt lat później pod murami nieco zaniedbanych dawnych zakładów pojawili się aktorzy, statyści oraz liczna ekipa filmowa ze słynnym amerykańskim reżyserem na czele. Nie zabrakło kanciastego Mielca W R zero zero czterdzieści dwa w roli mobilnej garderoby. Zdjęcia do wielkiego hitu kinowego kręcono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, między innymi w Krakowie, Krasinie Wielkiej i Oświęcimiu. Do pracy zaangażowano setki statystów, główną rolę powierzono Limanowi Nelsonowi, za kamerą stanął Janusz Kamiński, a za reżyserię odpowiadał Stefan Spielberg. W tworzeniu najdroższego czarno-białego obrazu w dziejach kina wzięli udział też Polacy. Nasi rodacy zagrali w epizodach, zajęli się charakteryzacją, zdjęciami, kostiumami i scenografią. Mamy zdjęcie Mielca W R zero zero czterdzieści dwa, należącego do firmy Eurofilm Trans, który pozwalał się domyślać, że gdzieś w okolicy jest kręcony film. Pojazd przerobiony za ruchomą garderobę oryginalnie służył za wóz transmisyjny. Mamy zdjęcie i informację, że gdy mieleckie wozy zakończyły pracę w telewizji, zostały sprzedane, trzy z nich jeździły jako ruchome garderoby, inne stały się magazynami. Jak egzemplarz ze zdjęcia z dwa tysiące drugiego roku. Z pewnością były też takie, które od razu trafiły na złom. Cztery lub pięć egzemplarzy Mielca przetrwało do dziś. Mamy zdjęcie, że produkcja Meleksów rozpoczęto na zlecenie amerykańskiego biznesmena w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Pojazdy miały być tanią konkurencją na rynku wózków golfowych w U S A. Na początku miały trzy koła, lecz dość szybko uznano, że czterokołowe wersje są praktyczniejsze.
Mamy zdjęcie informacji, że Melex to skrót od słów Mielec i eksport. Szybko okazało się, że elektryczne wózki mogą spełniać różne funkcje i sprawdzać się nie tylko na polach golfowych. Zaczęto je więc eksportować do różnych krajów, a w Polsce zainteresowały się nimi służby komunalne i branża turystyczna. Mamy zdjęcie informacji, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku firma Melex zaprezentowała mały samochód elektryczny o nazwie City Car. Pomysł był ciekawy, ale nie chwycił. Jeden z egzemplarzy można zobaczyć w Muzeum Motoryzacji Motonostalgia w Nieborowie. Mamy zdjęcie informacji, że koła zdradzają, że Mielec był zbudowany na podwoziu Jelcza zero czterdzieści trzy. Z kultowego ogórka pochodził także silnik, a kanciaste nadwozie to dzieło specjalistów z Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Mamy zdjęcie Gacka wyposażonego w silnik Jawy trzysta pięćdziesiąt miał być pojazdem dla osób niepełnosprawnych. Nadwozie zaprojektowane w warszawskiej A S P pod kierownictwem Cezarego Nawrota mogło się podobać. Po wykonaniu kilku prototypów W K S Świdnik projekty zarzucono. Mamy zdjęcie informacji, że Melex przetrwał kryzys przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Mimo upadłości ogłoszonej w dwa tysiące trzecim roku, zakład cały czas produkuje i ma się dobrze. Na zdjęciu towarowy model siedemset czterdzieści pięć z początku dwudziestego pierwszego wieku uchwycony w Kazimierzu Dolnym. Mamy zdjęcie informacji, że w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery powstało dwadzieścia dziewięć egzemplarzy mieleckiego wozu transmisyjnego, większość rozlokowano w lokalnych ośrodkach telewizyjnych. Z niewiadomych przyczyn pracę nad Gackiem przerwano, a jedyny ocalały prototyp można oglądać w Muzeum Inżynierii Miejskiej w Krakowie. Fiaty w obiektywie. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć w byłej F S O powstało około sto egzemplarzy Fiata Cinquecento Electric. Akumulatory znalazły się nie tylko pod maską, lecz także w miejscu tylnej kanapy. Dwuosobowe, drogie w zakupie i powolne elektryczne Cinquecento nie zdobyło popularności. Mamy zdjęcie i informację, że zaprezentowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Fiat Panda Electra generował moc zaledwie dziewiętnastu koni mechanicznych. Miał zasięg około stu kilometrów i poruszał się ze średnią prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zasilało go dwanaście akumulatorów wypełniających przestrzeń pod maską. Samochód był drogi i mało praktyczny, mimo to utrzymywał się w produkcji do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. I mamy stelaż karoserii z zamontowaną jego przednią częścią. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli lewy pas bezpieczeństwa.
Osoby posiadające prenumeratę z dwudziestą szóstą przesyłką zawierającą od osiemdziesiątego siódmego do dziewięćdziesiątego numeru otrzymały siódmy segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.